Cześć, siemanko, witam serdecznie, Kasper Mid dla FANSPORTU, a z nami, słuchajcie, Rambo, siemanko.
Siemanko, witam serdecznie.
Dobrze cię widzieć?
A dziękuję, również.
Jak forma, jak żyćko?
Dobrze, dobrze, dobrze. Wiadomo, no powiem szczerze, że sezon wakacyjny jest ciężki do zrobienia formy, a głównie sparingowy. Ciężko, ciężko gdzieś tam w klubie złapać kogoś na sparingi, bo wszyscy wakacje.
Człowiek w garniturze, słuchajcie, przebiera się w trykot Gromdy i jutro ogień.
Tak. Tak, jutro waleczka, jutro pizgamy się na gołe piąchy. <laughs>
Rambo, słuchaj, bo do czego zmierzam? Zawsze po naszych rozmowach wcześniejszych ludzie pisali dobry zawodnik, ale niestety bardzo kontuzjogenny. Ale tym razem może być inaczej, bo to jest extra fight. Pierwszy twój extra fight w Gromdzie, nie turniej. Jak do tego podchodzisz? Jak się do tego przygotować?
Normalnie. <laughs> Tak, no.
Czyli tak jak zawsze.
Ja nawet jak walczę w turnieju, no to nie to, że nie zakładam, że dalej nie wyjdę, ale no nie myślę dalej niż o jednej walce, więc zawsze idę ogniem piekielnym i dlatego łamię sobie ręce, <laughs> bo walę z całej siły.
No właśnie, zawsze te łapy pękają, co? Zresztą widać.
No i tu poszła, ta była pęknięta, ta była złamana, oko poszło. To troszeczkę było bez sensu, bo wiedziałem, że jak gdzieś uderzę, kość się przemieści, to będą koszty. Doprowadzenie tej ręki mi kosztowało na 3000 i rok czasu nie boksowałem, więc no nie chciałem już gdzieś tam się pchać, bo wiedziałem, że to nie ma sensu. Nie, to wiesz.
A to jest teraz tak, że to jest twoja słaba strona jakby i boisz się tą rękę wykorzystać w 100%, czy raczej ona jest na tyle już sprawna i gotowa, że może trochę trzeba zmienić po prostu kostki, jakby rytm kostek?
Nie, nie, ja się nie zastanawiam.
Nie? On fire!
Tak, ja walę z całej siły.
Okej.
No, moim minusem jest właśnie to, że ja po prostu biję, żeby ubić. Ja chcę, żeby zabić, a nie żeby, wiesz, znokautować.
A przeciwnik? Co do przeciwnika twojego?
Bardzo dobry przeciwnik, bardzo dobry.
A słuchaj, tu się dużo zmieniło w Gromdzie, co?
Super przeciwnik, powiem ci, no to będzie bardzo mocna i ciężka walka, to wiesz, on doświadczony, bardzo dobry też zawodnik z boksu olimpijskiego, wie po co tu wchodzi, wie co robić i on też umie boksować, to nie jest, wiesz, to już nie jest chłopak z pierwszej łapanki.
No, to już nie są chłopaki z podwórka takie typowe, nie?
Tak, tak. Znaczy ja się spodziewałem, że extra fight, czy tam super fight, jak zwał, tak zwał, to będzie ciężka walka. Tu już nie widziałem, żeby ktoś w super fighcie dostawał kogoś, kto dopiero wchodzi. Nie, to ja się spodziewałem już, jak już gdzieś tam ustaliliśmy, że powiedzmy będzie to super fight, to ja się spodziewałem, że dostanę kogoś, kto ma już jakiś rekord, że coś potrafi, a nie, że to będzie osoba wchodząca do Gromdy, nie?
Słuchajcie, jeszcze kursów nie ma na Fortunie, bo pamiętajcie, że Gromdę możecie obstawiać u polskiego lennego bookmakera Fortuna. Jestem ciekaw, czy będziesz faworytem, czy jednak underdogiem. Jak się czujesz dzisiaj?
Stawiam, że raczej underdogiem będę.
Myślisz tak? Mimo że takiego dość całkiem spore doświadczenie, no.
Nie, mój przeciwnik, wiesz, dał bardzo długą, najdłuższą walkę w Gromdzie.
No tak.
Walczył z Łukaszem Parobcem. Tak naprawdę ma więcej walk w Gromdzie. Jakby nie patrzeć, to, że ja mam walk na gołe pięści 9, tak? To nie znaczy, że gdzieś tam ktoś w ogóle to pamięta i widział.
Aha, w ten sposób.
Więc tutaj ja walczyłem w Gromdzie 2 razy w turnieju, a na pierwsze walki w turnieju no zazwyczaj Nie są to aż tak doświadczeni zawodnicy, nie? Fakt, że Ghost był doświadczony, jest mocny, ale jednak no tutaj ziomek doszedł aż do chyba półfinału czy do finału, z Łukaszem Parobcem walczył, najdłuższa walka, więc myślę, że tu go stawia to raczej w roli faworyta, nie?
Kawał chłopa. Kto wygra? Chacia czy Scarface?
Bardzo dobra walka, ciężka walka. Chacia na pewno bardzo ambitny, bardzo, bardzo tutaj głodny tego sukcesu. Wchodzi naprawdę tutaj widać, że no, on chce. Scarface, no, bardzo duże doświadczenie, on ma 13 walk już na gołe pięści.
Ogrom, ogrom.
On był też mistrzem przecież tam w innych organizacjach, więc i bardzo, bardzo twardy i mocny zawodnik. To no powiem szczerze, no
Watch out, watch out, mate. We have got interview.
myślę, że 50 na 50. Bardzo arcyciekawa walka. Wszystko zależy, bo kurczę, no ciężko będzie na pewno złamać Scarface'a, nie? <laughs> To jest gość nie do złamania.
No to do przodu, do przodu, nie?
No i on tutaj no 13, widzisz, razy leżał z Jokerem i wstawał cały czas, no mocna walka będzie.
Rambo, powodzenia życzę jutro i pewnie pogadamy po, jak oczywiście odpuka gdzieś tam, znowu się nic nie stanie.
Oby, oby.
Mate, <laughs> what are you doing? Okay, thank you.
Życie.